Siemanko wszystkim, jesteśmy dzisiaj nad jeziorkiem, zrobimy kolejnego nurka. Dzisiejszym celem jest przede wszystkim sprawdzenie nowego sprzętu, jakim jest suchy skafander od Bare. Świeżutki zakup. Już nurkowałem kiedyś w suchym skafandrze, ale to jest mój pierwszy własny. Dobra, jak widzicie, suchar pasuje idealnie pod kolor czerwony, wszystko jest teraz w tym secie. Także zaraz wlatujemy do wody i zobaczymy, czy uda nam się opłynąć całe jeziorko. Jeziorko jest niewielkie, ale jednak, żeby opłynąć całe na tych 2-3 metrach w celach testowych suchego skafandra, to może trochę zająć. Także mam dobrego kamerzystę, będzie teraz mnie wspierał duchowo i będzie obchodzić jeziorko razem ze mną. Także ja ubieram resztę rzeczy i widzimy się w wodzie. Ej, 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 ale ty chyba o czymś zapomniałeś. Ale spokojnie, ja ci przypomnę. Zapomniałeś strzelić suba. Tutaj masz taki magiczny czerwony przycisk YouTube'a. Tam masz taki sam na dole, także klikaj go i dopiero teraz lecimy pod wodę. Dobra, my jesteśmy już w wodzie. Będziemy teraz sobie opływać jeziorko. Liczę na dobre widoczki.
Dobra, mamy tutaj pierwsze znaleziska, czyli kurczę metalową miskę. Najgorsza rzecz, czyli baterię. I to jeszcze jakaś pradawna centra, rybka. I co ciekawe, dość stara rureczka. Wszystkie te rzeczy lądują już tutaj w tym śmietniku, bo za mną jeszcze, bo mam jeszcze w planach długą podróż.
Wow. Wow. O kurde. Ale przydatne. Uuu, fajne.
Kolejna. Ile jest? Cały dzień. Jest. Tutaj zdjęcie. A tutaj zdjęcie. I tutaj jest kolejna. A to jest Dobra, wiesz co? Jest kolejna. O, jest. Dobra, kolejna. Żadny kolejny? O! No, ładnie tutaj się skończyło.
Mamy to! Dobra, siemaneczko ludziska. Ja już jestem po nurku. Generalnie to już jestem właśnie ze wszystkiego rozebrany. Zaraz będziemy rozkładać sprzęt. A tutaj są wszystkie fanty, które dzisiaj udało się znaleźć. To rozłożę tu ładnie i policzymy, ile udało nam się znaleźć dzisiaj gumek wędkarskich. Całe jezioro było opływane. Tutaj, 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 tutaj.
Suchy skafander zdał egzamin. Czerwony, dobry kolorek, pod wodą fajnie widać. Trzeba tylko dbać, żeby za bardzo się nie uwalił od bagna, jak będziemy w jakimś bagnie nurkować. Jezioro, jak sami widzieliście, przepiękna wizurka. No i właśnie tak prezentuje się suchy skafander od Bare X-Mission. Także od teraz nie będzie marznięcia. Patrzcie, kotek. Wszystko zapakowane. W ogóle skraftowałem sobie ostatnio taki fajny wózeczek do przewożenia. Spinam to na pas taki samochodowy. Tutaj są fanty, które dzisiaj udało się znaleźć. Tutaj mam posortowane na takie brzydsze i na te ładniejsze. Generalnie to w ogóle wszystko musiałem szukać. Najpierw musiałem słoików pod wodą, a później musiałem je tam wszystkie wsadzać, te gumki. Dobra, no to policzymy, ile ich tutaj jest. 36, 37, 38 i 39. Ostatnia jest blaszka. No generalnie no tutaj sami widzicie, te są takie jedno-, dwusezonowe. No to widać od razu, one są po prostu takie, no po prostu są całe. Te to już pognite, ale na przykład tutaj jest taka ryba z dwoma hakami. No to fajne znalezisko. W ogóle udało się znaleźć już tutaj przy końcu, gdzieś w tym miejscu. No i tutaj też taka ładniejsza. Jakaś piłeczka też dla pieska się udała znaleźć. Dzisiejsze nurkowanie było stricte pod zbieranie przynęt wędkarskich. Chodziło głównie o to, żeby przetestować suchy skafander, więc dzisiaj nie porywałem się na zbieranie śmieci, jak to mam zawsze w zwyczaju. Na koniec tylko jeszcze poszedłem sprawdzić tutaj właśnie pod pomost. Już tutaj są dwa wręcz filmy ze sprzątania pod tym pomostem. No i wreszcie jest czysto. Czyli jednak zrobiłem coś fajnego, dobrego. Udało się to posprzątać. Wiadomo, zostały tam jeszcze jakieś pojedyncze butelki czy puszki, ale generalnie to jest już niebo a ziemia. Także może następnym razem albo kiedykolwiek indziej jeszcze w wolnej chwili może uda mi się jeszcze raz opłynąć jeziorko i pozbierać po prostu to, co pozostawało. Ale jestem mile zaskoczony i generalnie jezioro jest względnie czyste. Myślę, że naprawdę nie ma o co się aż tak przyczepiać. Co ciekawe, mamy tutaj bardzo dużo zatopionych drzew. Tak powiedzmy z 10 takich konarów, takich naprawdę potężnych. Pięknie, baśniowo się w tym pływa, jak nade mną i pode mną jest korona drzewa zatopiona pod wodą.
Także dzisiejsze nurkowanie uważam za zakończone, udane. No i lecimy do domu. Pozdro, siema, cześć. No, a wózeczek działa. Jest kozak. Teraz trzeba wrócić. Nie jest łatwo, ale na pewno jest lepiej, jak miał to dźwigać wszystko.